Dzień dobry. Dziś pokażę Państwu, jak telewizja TVP Info w sposób pozbawiony jakichkolwiek standardów dziennikarskich posłużyła się ordynarnym fejkiem, który pokazała tysiącom widzów. Gdy kilka dni temu w internecie toczyła się niezbyt poważna dyskusja na temat tego, czy Sławomir Mentzen potrafi robić jajecznicę, na hejterskich profilach pojawił się fejkowy obrazek z nieprawdziwym wpisem europoseł Ewy Zajączkowskiej-Hernik. Był on stworzony w pogardliwym tonie i brzmiał następująco. Internet odkrył, że Sławomir Mentzen nie umie robić jajecznicy. Otóż nie musi umieć, bo stać go na najlepsze restauracje. A was, hejterzy? Wpis był oczywiście nieprawdziwy, co można było łatwo zweryfikować na profilu europoseł Konfederacji. Rzeczywiście skomentowała ona zamieszanie wokół jajecznicy Mentzena, ale pisząc, że dla niej ważniejsze jest to, by mężczyzna zapewniał w domu dobrobyt i bezpieczeństwo, niż potrafił gotować. Nie było w nim słowa o jedzeniu w drogich restauracjach czy pogardy dla użytkowników internetu. I choć zweryfikowanie tego fejka zajęło mi mniej niż minutę, wielkiej telewizji publicznej nie udało się tego sprawdzić. Fejkowy wpis pokazali w programie Kwiatki Polskie, przy okazji cedząc niezbyt pochlebne komentarze pod adresem europoseł Konfederacji. Ale to nie koniec historii, bo TVP Info posunęła się w swojej bezczelności jeszcze dalej. Gdy internet obiegła informacja, że wpis jest nieprawdziwy i wykazał to m.in. portal Demagog, w programie TVP Info wyemitowano następującą treść skierowaną do Ewy Zajączkowskiej-Hernik. Kwiatki Polskie przepraszają panią eurodeputowaną Ewę Hernik-Zajączkowską za podanie w piątek informacji i przekazanie jej dalej, jakoby Sławomir Mentzen jadał w drogich restauracjach. Bardzo panią przepraszamy. Wyobrażacie sobie tą prymitywną manipulację? Oni nie przeprosili za posługiwanie się obrzydliwym fejkiem, tylko złośliwie odnieśli się do jedzenia w drogich restauracjach. Tak, drodzy państwo, wygląda telewizja publiczna pod rządami Tuska.
Zamiast propagandowej zupy chcemy Państwu zaproponować czystą wodę.
No i to jest właśnie ta czysta woda w praktyce. Wiele razy pokazywałem Państwu już na tym kanale manipulacje, jakich dopuszcza się ta telewizja i moim zdaniem przekroczyli oni już wszelkie granice. Zgadzacie się ze mną? Napiszcie w komentarzu, czekam na wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.